Witajcie moi kochani, z tej strony Kalina i widzimy się w przedstawieniu nowej gry, która pojawi się na naszym kanale. Ta gra nazywa się Robocraft i gram w nią dopiero od paru dni, od, od jednego dosłownie. I tutaj zacząłem budować swój ym, pojazd, taki wojsk, no raczej taki dobitek. Dopiero jestem, widzicie, że dużo rzeczy nie mam, ale przepraszam, <coughs> przepraszam, dużo rzeczy jeszcze nie mam, ale to jest dopiero początek, więc polecił mi ją mój, mój kolega Polish Animal, którego serdecznie pozdrawiam i zapraszam na jego kanał, on też tę grę nagrywa. No i, i co jeszcze wam tu mogę powiedzieć? Gra jest <clears throat> świetna, serdecznie zapraszam do grania, nawet zagrania. Link do forum, z której strony możecie ją pobrać, będzie w opisie. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? W grze chodzi o to, żeby tylko walczyć, jeździć na jakieś bitwy, ulepszać swój, swój pojazd. No i tylko przeważnie o to. Więc co? To jest wszystko i widzimy się już niedługo w pierwszym odcineczku z, z Robocraft. Pa, pa!